Dzisiaj akurat się zajmiemy makramowym kwietnikiem. Witajcie z powrotem na moim kanale. Ostatnio na mojej karcie społeczności zadałam Wam pytanie, jakie y, tutoriale chcielibyście zobaczyć w następnej kolejności. Zdecydowanymi, fawory- zdecydowanymi faworytami okazały się e, doniczka z gliny i makramowy kwietnik, więc dzisiaj akurat się zajmiemy makramowym kwietnikiem. Ja swój pierwszy makramowy kwietnik wykonałam zgodnie z tutorialem z bloga Klinika D I Y, podlinkuję go Wam na dole. Jest on bardzo prosty, jeżeli chcecie, chcecie spróbować, to też bardzo Was zachęcam. Ja natomiast w swoim e, tutorialu chciałabym Wam pokazać zmodyfikowaną wersję, taką moją, już trochę bardziej, i pokazać Wam, że taki kwietnik jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo prosty do wykonania. Wystarczy po prostu sznurek i usiąść. To co? Zabieramy się do pracy.
Do wykonania tego tutorialu będziemy potrzebować około dwudziestu metrów sznurka bawełnianego o średnicy pięciu milimetrów, nożyczek, centymetra krawieckiego i linijki, ale także doniczki, która ma wisieć w kwietniku. Na początek musimy przeciąć nasz sznurek. Potrzebujemy sześciu kawałków o długości mniej więcej trzech, trzech i pół metra. Wszystko zależy od tego, jakiej długości ma być ten kwietnik. Potem każdy z kawałków składamy na pół, a następnie wiążemy taki supeł, robiąc w ten sposób uchwyt, na którym będzie wisiał nasz kwietnik. Niektórzy przyczepiają kółeczka metalowe, ja takiego nie miałam, dlatego zdecydowałam się na stworzenie takiej pętelki. Następnie owijamy tę pętelkę za pomocą innego sznurka, może być w tym samym kolorze, a może być w innym, w zależności od tego, jakie macie preferencje. Chodzi o to, żeby po prostu ta, te sznurki, e, które tutaj mamy, z-, stworzyć z nich jedną spójną całość, no taką właśnie, e, pętelkę. Ważne, aby sznurek owijać dość ciasno. Jeżeli się zdarzy tak, że akurat ten sznurek, którym owijaliście, Wam się skończy, możecie tutaj zawiązać, e, go i po prostu kontynuować za pomocą innego kawałka sznurka, jednocześnie maskując to miejsce, e, łączenia. Ono może być troszeczkę wybrzuszone, ale z drugiej strony tak naprawdę niewiele to sprawia problemu. Owijamy to do końca, następnie resztką sznurka, e, również owijamy supełek, który stworzyliśmy na początku, tak aby on nadać mu po prostu ładniejszego wyglądu. Następnie wszystko zawiązujemy, starajmy się tak, żeby to wiązanie ukryć pod, e, kawałkami sznurka, tak z tyłu, tak żeby one aż tak mocno nie rzucały się w oczy. Oczywiście, jeżeli chcecie, to w ogóle jeszcze możecie to zszyć. Odstające jakieś na przykład sznurki, jeżeli takowe będziecie mieli, wszystko zależy od tego, jakie macie, macie po prostu poczucie estetyki. Gdy nasz uchwyt jest gotowy, czas się wziąć za kwietnik właściwy. Podzielcie sobie te dwanaście sznurków, które aktualnie nam powstały, na trzy grupy po cztery sznurki. Na początek skupmy się na tej środkowej grupie. Dokładnie się teraz skupcie na tym, jak, e, sznurki powinny przebiegać podczas plecenia tych podstawowych węzłów. Jest mi to bardzo trudno opisać, przyznam szczerze, dlatego patrzcie dokładnie, jak powinny być plecione te węzły.
Zwróćcie uwagę, że pracujemy tylko na tych zewnętrznych sznurkach, natomiast te dwa wewnętrzne stanowią taki rdzeń naszego splotu. Zwróćcie też uwagę, że tutaj podczas plecenia się pomyliłam. Bardzo ważne jest, aby dokładnie zwracać uwagę, jak sznurki powinny tworzyć pętelkę, tak jak tutaj macie dokładnie to pokazane, żeby ten węzeł jak najlepiej się nam prezentował. Mamy tutaj parę, raz sznurek idzie do przodu, raz do tyłu i to tworzy właśnie jeden węzeł. Zwróćcie uwagę na to, żeby sznurki zachowywać tę kolejność, prawidłowy ruch, bo inaczej Wam się będzie tworzyła taka spiralka, co też daje super efekt, jednak na potrzeby tego tutorialu potrzebujemy węzła płaskiego, nie takiej spiralki. Węzeł kontynuujecie do tego etapu, kiedy będzie on miał dla Was wystarczającą długość i będzie po prostu taki efekt zadowalający dla Was takiego splotu ładnego. Następnie powtarzamy to na pozostałych trzech grupach sznurków. Warto na samym początku sobie wyznaczyć na nich tę wysokość, na której powinny się pojawić słup, supełki, pętelki naszych właśnie splotów makramowych, a następnie po prostu kontynuować do momentu, aż na wszystkich trzech grupach sznurków będzie takiej samej długości splot. No i wszystkie sploty gotowe. Teraz czas wyznaczyć wysokość, na jakiej ma się pojawić kolejny splot. No ja tutaj sobie przykładam do doniczki, tutaj sobie ustalcie, jak to powinno wyglądać i powtarzamy to znowu na trzech wszystkich grupach sznurków. Będzie to dodatkowa ozdoba. Teraz zaczynamy łączyć wszystkie sznurki. I tak jak widzicie, z dwóch grup weźcie dwa sznurki i zaplećcie podobnie jak poprzednio. Dzięki temu stworzymy koszyczek, do którego będziemy mogli włożyć naszą doniczkę, tak jak tutaj. I oczywiście możecie kontynuować plecenie, aż Wasza doniczka będzie prezentować się jak najlepiej, w zależności od tego, jakie macie preferencje. Ja się skupiałam na tych kilku węzłach i następnie przyszedł czas na stworzenie takiego dna naszego koszyczka, tego makramowego kwietnika. Oczywiście możecie tutaj też zapleść, ja natomiast skupiłam się na stworzeniu po prostu supła, tak jak przy tworzeniu uchwytu. I dokładnie zawiązuję ten supeł, poprawiam, jeżeli coś odstaje, jeżeli coś wygląda nierówno. Ogólnie to jest ten etap na takie drobne poprawki. I tak jak widzicie, Nasza doniczka, znaczy właściwie moja doniczka wygląda super w takim kwietniku, już się dobrze prezentuje. I teraz przyszedł tylko czas na ostatni sznyt naszego tutorialu. Wystarczy dociąć sznurki na równo, w zależności od tego, jakie macie preferencje. Oczywiście mogą zostać one różnej długości. Ja zdecydowałam się je przyciąć, żeby były na równi, na odpowiedniej długości. No i tak naprawdę nasz makramowy kwietnik jest gotowy. Jeszcze ostatnie spojrzenie, czy wszystko tam działa tak, jak powinno i można go zawieszać. No i mój makramowy kwietnik prezentuje się tak, już zawisł w mojej sypialni. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten tutorial, że okaże się dla Was przydatny. Jeżeli tak, dajcie mi łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy robiliście podobne kwietniki lub czy po tym tutorialu spróbujecie wykonać go własnoręcznie. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!